Witam Was serdecznie, Andrzej i co dalej? Moi kochani, pierwszy raz oddycham chmurami, można powiedzieć. Znacie to miejsce nie z jednego filmiku, ale z kilku filmików i chciałbym Wam pokazać, to nie jest mgła. To, moi kochani, tu, co jest tak, to są chmury. Nic tu nie widać. Patrzcie, to już jesteśmy, pierwszy raz jestem tutaj, gdzie po prostu chmury są tak po prostu tak nisko. Tam są góry, wcześniej byłoby ich widać, ale tu teraz są chmury. I pierwszy raz powiem Wam, że oddycham chmurami. No i ślicznie. Może dużo nie widać, ale powiem Wam, że no, dziwne uczucie. Widać tylko i wyłącznie no co, chmury, prawda, tutaj. Tam dalej jest dżungla, ale nie widać. Oczywiście to taka przepaść. No, te drzewa mi się podobają, są bardzo fajne. Ale zobaczymy jeszcze miejsce widokowe, tam gdzie ostatnio byliśmy z Pawlosem, z Karolem, gdzie dziewczyny tańczyły na takim punkcie widokowym. I tak jak widzicie, po prostu są już chmury. Tam są <laughs> chmury. No i też pies, który tutaj. Także to nie mgła, ale chmury. Piesek, ja z tobą nie zaczynałem i chciałbym, żebyś też nie zaczynał ze mną. O, moją uwagę przyciągnęło drzewo do wędzarni. <laughs> Oczywiście mam już zapas. No pierwszy raz tu jestem. I patrzcie, tam są chmury już normalnie, wow. I jestem w chmurach. No dokładnie, patrzcie tutaj. To już są chmurki. Tutaj. A przejdziemy dalej, a czemu nie? Do tego punktu widokowego, co byłem właśnie. Powiem Wam tak. Jest odczucie inne. Jest inne odczucie, ponieważ ten oddech jest inny. Jest po prostu tak jakby Wam powiedzieć, oddychanie w chmurach, jakby kojarzy mi się właśnie z, zaraz Wam powiem, z inhalacją. Moi kochani, jak inhalacja. Coś w tym stylu. Tak, jest inne powietrze jest tutaj.
Więc tak, oczywiście idziemy w chmury. Nie jest to mgła, są to chmury, moi kochani. Jak zawsze mówiłem, te góry lubią chmury i tak rzeczywiście, moi kochani, jest. Tu wchodzę w głąb chmur. O, tak jak widzicie, tam jakieś przejaśnienia są. No ale tak, tam jak zobaczycie, to tam są góry, ich nie widać. Ogólnie no to wygląda po prostu jak na mgłę, ale to nie jest mgła, to są chmurki czyste. Tak nisko jeszcze po prostu nie byłem. Znaczy tak nisko chmury po prostu. Widzicie, tu. No i pokażę wam ten sam punkt widokowy. O, i tu widzicie. Także chmury są nawet niżej, bo tu widać są góry, je widać, ale chmury są niżej. Także oddychanie w chmurach, moi kochani, bardzo fajnie. <clears throat> No powiem, że luks. Mi się podoba. Tu ktoś też podziwiają. I teraz no w całym widoku widać po prostu no ślicznie. Tu jest ten widoczek. Każdego z gości, którzy tu przyjeżdżają, po prostu przywożę tutaj, ponieważ jest to jeden z wielu pięknych widoków w tym miejscu. A dokładnie jakby ktoś wiedział, to wyspa Negros Oriental. Tam będzie widać Cebu. Tam jest Cebu, ta wysepka, tu co widać. No a ja oddycham w chmurach. Tutaj ktoś będzie budował, jakiś fajny po prostu. Tam sobie jakaś parka siedzi, niech se siedzi, nie będziemy ich peszyć. Także oddychamy chmurami, moi kochani. Tam dalej to iść szedł nie będę. No pięknie. Tak, jest dziwnie, nie po prostu. No ale to zdjęcie, no to jest mega. Te ujęcie tutaj tych chmur. No i teraz widzicie, jak te chmurki się rozrzedzają powolutku. No to wiadomo, już widać. No, poniżej mojej pozycji są chmury.
Także równolegle razem ze mną. No śliczne uczucie i powiem Wam naprawdę, no co, oddech jest inny. Oddech jest inny. Nie są to chmury z miasta, gdzieś tam Londyn i tak dalej, ale no jest ślicznie. Na wysokości chmur. No tam są jakieś wyższe pokłady chmur, ale tu są. No ślicznie to wygląda. Tu idzie wszyscy, nawet bagietka idzie. So beautiful? Tak. Tu jest Jakub.
Oh, that's so nice there.
Very nice.
That's me.
Jedzmy. Co będziemy jedzmy? Co tam kupiłaś?
There's a papaya.
Tak.
That's me.
Jakub, jak ci się podoba?
Słaba widoczność, bo dużo chmur. Ej, tam coś jest?
Ale tam jest Cebu, tam jest Cebu.
Co tam jest tam? Nie, nie, tam coś jest budowane, jakiś budynek.
A, tam.
Może jakiś resort.
Możliwe. Jest tu dużo ziemi, które po prostu kupują.
Andre, it would nice if we make like that for the business.
Jest, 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 I know.
The
W tym miejscu właśnie ostatnio byliśmy.
full of light. Just like that, and then put the table in the and then.
Przyjechaliśmy tu odwiedzić, a bagietka ciągle o biznesie. She coming for relax, but she all the time think about business. She plays, oh, that one good for business. This place, oh, super, business is okay.
Yeah, this is a good for business here because it's overlooking. So if I have land here.
Excuse me.
Yeah, so powiedz.
So if I have a land here, I will make it as 2-story.
Aha.
Not my face, Andre.
No, two story.
I'll make it a 2-story, and then I will make a coffee shop
Aha.
and everything, pastries, food like that, so people can relax and see the view.
Ja bym grilla z kiełbasą otworzył. I want open kiełbasa barbecue.
Wherever. Whatever.
Yeah. I super drink i tyle.
Not just a coffee shop, maybe a restaurant as well.
Yes.
So they while they eating, they enjoy the view. Then put a swimming pool as like that.
But it's good business if you know this take cloudy like that and selling.
Sorry.
Jak to powiedzieć chmury, że wziąć kilo chmury i sprzedać. 1 kilo cloudy and
Tak, tak,
He wants to sell the cloud.
selling.
tak, tak, tak.
Yeah, because it's fresh.
Tak.
Yes or not?
<laughs> Come on, anak, let's take picture. Sige na.
Ale jak jechaliśmy, to o, teraz już się trochę przejaśnia, widzicie? Chmurki gdzieś tam poszły dalej i widać Ale zastanawia mnie tylko po prostu ten oddech. Jest po prostu taki świeży. Przypomina mi to inhalację, naprawdę. Może nie ma takiego smaku, ale tak jakby ozon, coś w tym stylu, jak czasami po prostu są wyładowania atmosferyczne i coś w tym stylu, coś takiego czuję. No jest pięknie. Przybliżymy, zobaczymy, czy będzie widać. Oddalimy, tak to wygląda. A jak przybliżymy, no to jesteśmy po prostu poniżej chmur. Tak. No co, kochani, tak jak powiedziałem, te same miejsca, odwiedzane w różnych porach, no co chwila mnie zaskakuje i jest pięknie.
You take picture with your tita, but for your mommy, you don't want. Just want give it to
O, teraz po prostu widać to superancko. Co żresz? <laughs> What do you eat?
toxic food.
Toxic food, no. Oj. Okay, that one is toxic food, but you remember is Jakub buy drinks? What is this?
Toxic drinks. <laughs>
A, no tak.
Co to było?
Cola, no każdy napój gazowany jest toxic.
Dla niej. Ale to jedzenie to is not toxic. Ale jest piękne.
Dawaj, Andrzej, Andrzej, musimy drona odpalić.
Odpalimy tu drona?
Tak. Tylko został w twoim schowku.
Aha, ale... A, okej. Idziemy odpalić drona i zobaczymy jak... No nie idziemy do domu jeszcze.
We are going to take the drone.
Po drona idziemy, bo teraz będzie cokolwiek widać, a tak, poczekaj.
Should I wait for you guys here?
No, maybe just there.
Should I wait for you guys here? You coming back here?
I don't think so.
A nie, to tam z drona odpalimy, nie?
You coming back here?
Let's go. No.
Jedziemy do domu? No do domu. Nie do domu.
Zostawimy ją tutaj.
No i widzicie, przed chwilą po prostu tu już nie było widać gór, były chmury, prawda? No nie pokazałem wam tego ujęcia, ale tak. Możliwe zauważycie, cofniecie sobie i jak wchodziliśmy, to wszędzie było, a teraz już jest elegancko.
You and Jacob just Wearing slipper, driving.
Jest trochę ślisko, ale jest pięknie. Powiem wam. O, teraz
You are from Davao, that's why you are so
jest ślicznie. Zapraszam Was na Polak na Filipinach. Jakub odpali drona i pokażę Wam dokładnie siśko.
Wyszedł
O, widzicie, a teraz są góry. Chmurki przeszły, ale w pewnym momencie po prostu oddychałem chmurami. Naprawdę weszłem w chmurę i poczułem taki, mam lampę ozonową, ozonator taki i podobne po prostu było.
Daj kluczyk, który jest do schowka.
Ale to, a, to nie do schowka, no.
Kluczyk do schowka. Gdzie masz?
Gumę ściągasz tylko.
A, dobrze wiedzieć, bo tam drona zostawiłem.
Aha. Także, no i tu, no wcześniej nic my nie widzieli, bo były chmury, prawda? A tu już teraz normalnie widać. No jest fajnie. Tak, zapraszam na kanał Jakuba, Polak na Filipinach. I on może podlinkuje Wam jego kanał na dole i zobaczycie, bo nie mam drona, żeby ładnie to puścić i zobaczyć, więc sam jestem z chęcią ciekaw. Widzicie, wcześniej tutaj już było chmury, a teraz coś widać, prawda? Teraz coś widać. No tu ogólnie, jak były chmurki, to tu nic nie było widać, prawda? Jak ja tu szłem, to szłem czy szedłem, to nie było widać. Więc udało mi się. Tak samo tutaj, pamiętacie? Jak wchodziłem, cofnijcie sobie i zobaczycie, że tu było po prostu bielutko, jak mgła. O, takie ujęcia, jak wchodziłem tu. No, także zdążyłem pooddychać trochę chmurami, to jestem bardzo zadowolony, bo nie wiedziałem po prostu, jakie to jest uczucie i trafiłem na to. Bardzo fajnie się oddycha w chmurach. No dobrze, Andrzej, i co dalej? Powiem tak, bardzo fajne miejsce. Jakub tu mieszkał prawie rok w Dumaguete, a jeszcze tutaj nie był. Także ja każdego tutaj przeprowadzam, żeby zobaczyć fajnie. No i zaraz Wam pokażę te miejsce, gdzie Wam wchodziłem oczywiście i to było, no co, nic nie było widać. W tym momencie Widać Cebu, wyspę. No może nie Cebu, Cebu, ale no wyspę, na której znajduje się Cebu. Najbliżej właśnie od Sibulan, Dumaguete. No fajnie. No o, tutaj Jakub drona odpala. Czy już poleciał?
Polecam.
Poleciał już. Uuu, poleciał. No, zobaczymy, jak to będzie. Młodzież oczywiście no, w telefonie gry. To jest najgorsza zaraza, jaka może być teraz w tych czasach. Telefony i dzieci. O, poszła po wodę. No teraz tak. Fajnie. Dobrze, żegnam się z Wami. Zapraszamy na kanał Jakuba, Polak na Filipinach. Teraz będzie montował drona, więc zobaczycie sobie to z góry ptaka, jak wygląda.
Everyone, if you come over here, and don't forget to bring your own water because 500 is 25 pesos.
How much? 25?
25, słuchajcie, 3 peso kosztuje butelka, a woda jest z wodospadu.
How much is this in the downtown? 7 pesos and then save is 25.
3 peso ta butelka kosztuje. Właśnie jadę może do tej niedzieli kupić 100 butelek i będziemy mieli wodę z Casaroro. Water Casaroro będziemy mieli swoją. Dobrze, trzymajcie się. Tu powiedz cześć.
Cześć, cześć, żegnamy.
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 Żegnamy. No.
Żegnamy.
Jakub, i teraz co? Odpalasz? Ale żebyście zobaczyli, co jest z drona, to wejdźcie na jego kanał. Pozdrawiamy. Andrzej, co dalej? Nie wiem.
Itak.